Ej, a mogliby z The Walking Bad... Co?
The Walking...
Tak mnie z...
Jak tam samopoczucie X D?
Nie rozmawiam z tobą. D S? Widziałem ją. Widziałem ją. Ale gdzie ona poszła? Tego nie widziałem. <laughs> Nic im nie wyszło. Jak ja Jelek, kurde, po prostu. Ultimate Duo. Ale czy on musi tak stękać? Leżysz! You dumb shit, ty kurwo, ty chuju jebany, ty! Połamie ci kolana, rozumiesz, kurwa? Jeszcze raz mi, kurwa, powiedz coś, kurwa, ty, ty debilu, ty kurwa, ty! Glenn jednak nie ma plot armor? No Glenn ma ten...
Dziękuję.
Plot hole. <laughs> No, no, ci, co oglądali The Walking Bad, czyli nie ja, wiedzą, o czym mówię.
The Walking Bad, The Walking Bad.
The Walking Dead.
Kurwa, Breaking Bad.
Czemu ma Lightborna w ogóle?
Kocham tą pułapkę na schodach. No starają się, starają się. Podnosi mnie. O, ładnie. Ty kurwa, no i nie! Spirit ma najlepszą dupę? Ty jesteś chory psychicznie. Nie jestem osobą, która będzie oceniać tyłki. Dobra, nieważne. Okej, okej, okej. Czat. Tak, tak.
Kochani, Kate polegnie, ale nie polegnie moja miłość dla was. Kurwa, nie zdążyłem. A!
O. Wraca, wraca, wraca.
Spierdolamy.
Kurwa. No co? O, detektyw mnie widzi, dzień dobry.
Jaki detektyw?
Na taki jeden, nie znasz.
Ej, Terrorist przez chwilę był i zniknął.
Ojros, oj, <laughs> Onryo.
Orios?
Ojros.
Ori, Oiros? What?
Onryo.
To to z telewizorów wychodzi?
Ta.
Tak.
Koło nas żadnego telewizora nie ma.
Ona naciska W. Myśli, że jest good gamer. Ona nie wie. Ała. Ja może potem znowu spróbuję? Jasne, jakby wszyscy jesteście bardzo mile wi- eee, eee, widziani. Nie wiem, czy to jest dobrze, żeby wchodzić. Czy będzie ranna? Chyba nie. A! Jak, jak myślisz, w której...
On ma no one, on ma no way out, tak?
O kurde, za tobą jest.
Jezu, ale fajnie, że nie jestem idiotą. No. Polak? Nie wierzę, bo cenzurują Polskę. What the fuck? W dupie byłaś... Oj. Dziękuję! Ale go porobiłem.
Dwa i będziesz kampić?
Aha, dobra, ono tu jest, no dobra. Well, that's unfortunate. Lol.
O, nice. Uciekaj, przez maina, przez maina, przez maina.
Goni się dalej, czy wla...
Okej.
O kurwa.
Tak, goni mnie dalej, co tam?
O, fuck, <laughs> dobra. Zgubiłem go. Nie, nie zgubiłem go jeszcze. Zgubiłem go big time. A...
No to jest szybkie, jak ja pierdolę!
Idę, pa idę patrzeć, idę patrzeć, jakie masz skill checki.
Robiłem jej moving practice range po prostu.
Patrzę, kurwa, na twój ekran.
<laughs> Nie ma.
No teraz będzie, zobacz.
A.
Ładnie.
Teraz zwykły, bo nie jest w pobliżu. Jak jestem w jej radiusie, to jest chuj szyb.
No.
No teraz to był normalny.
No wiem, i go misnąłeś.
Bo patrzysz.
Ulecz mnie. No kurwa! A no przecież! No proszę! Jestem bardziej chory teraz! No Marek, no ulecz, no!
Nie mam. Widzisz, zmieniłem się. Przyjmiesz mnie do domu z powrotem, proszę.
Hmm. Um.
Ten generator jest zre... Idzie schodami tymi. Ty, idzie!
Wow! Wow! Wow, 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 wow! Wow! Wow!
Zajebiście.
Nie zajebiście jest! A! A! Nie mam life'a!
Biegnę do was.
Ha! Okej. Jestem enraged! Kurwa, jak ja jestem zły teraz! Hej, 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 hola, hola, hola! Kurwa. Tak? Mnie teabagować? Suka! O, fuck. O, jestem martwy. <laughs> Tak! Tritek! Tritek! Jedyne co się liczy to miłość, rastafarianizm, czy jak to tam było, kurwa, i muzyka. Dlatego my w pełnym zenie jesteśmy Ghostface'em po przecenie.
D podkreślenie podkreślenie P E K. sto złotych. Bu, no i to jest straszne, a nie. Z Didi.
Czat. <clears throat> Złamcie mu kark. W tej chwili.
To było głupie.
Mm, Ja myślę, że on w tej grze jeszcze mi kurwa nie widział. No trudno.
No nie mów. Idzie po mnie. Ty skurwysynu.
Men... Chodź do mnie, chodź do mnie. O, dobra, nieważne.
O kurwa, dobra, spanikowałem.
Czy był Dead Hard?
Tylko tam był... Tam, tam...
Jej. Tak, daj, daj mi lepsze. Tak. Tak, daj, daj, tak. Thank you, thank you.
Co robisz, mucho, w moim biurze na, na jesień? Przez całe lato nie miałem much. Mam muchę, mam muchę, czat, mam muchę, mam muchę. Tu, mam muchę, mam, mam. Nie, nie chcę, żeby uciekła. O, spadła. Ale widzieliście, była mucha. Jak widzę, że Weza streamuje, to wiem, co będę robił przez najbliższe parę godzin. No, cokolwiek, dokładnie, dokładnie. Będziesz tu siedział i, ob- i patrzył na mnie, <laughs> jak klikam w klawiaturę i robię śmieszne miny. Uuu! Uuu!
Hej, hej.
O nie! Nie, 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 nie! Nie, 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 nie! <laughs> Zasłużyłem.
Nie, we- nie wejdziesz do Voida, co nie?
No, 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 nie rób mi tego, nie smaruj mnie swoim świńskim.
W sensie ona nie wejdzie do Voida.
O nie, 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 nie.
Biegnę do ciebie, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie.
Posmarowała mnie swoimi jajami.
Powiedz, gdzie jesteś? Co? Gdzie jesteś?
Obsmarowała mnie.